Ten prywatny odrzutowiec przeleciał przez cały kraj bez żadnej żywej osoby na pokładzie. 25 października 1999 roku Learjet 35 został wynajęty przez znanego golfistę Payne'a Stewarta, aby przetransportować go z Orlando na Florydzie do Dallas w Teksasie. Krótko po godzinie 9 samolot wystartował z sześcioma osobami na pokładzie i zaczął wznosić się, lecąc na autopilocie na północny zachód. Z nieznanych przyczyn doszło do utraty ciśnienia w kabinie. Piloci tego nie zauważyli i wraz z pasażerami stracili przytomność z powodu hipoksji, niedoboru tlenu. Hipoksja doprowadziła do śmierci wszystkich na pokładzie. Jednak ponieważ autopilot był włączony jeszcze przed awarią, samolot nadal się wznosił, osiągając aż 14 tysięcy metrów wysokości. Wkrótce maszyna przegapiła zaplanowany skręt i poleciała prosto na środkowy zachód USA, co wzbudziło podejrzenia. Samolot został trzykrotnie przechwycony przez myśliwce F-16, których piloci zauważyli zamarzniętą przednią szybę. Po trzecim przechwyceniu ponad 3 godziny od startu samolotowi skończyło się paliwo. Piloci Gwardii Narodowej obserwowali, jak maszyna spada w dół i rozbija się na polu w Dakocie Południowej.